Papuszka obrożna. Zwiała mi jakieś 4-5 dni temu. Już myślałem, że całkowicie jej tu nie będzie, natomiast dzisiaj patrzę rano, kręci się przy wolierze. Zwiała mi wtedy również gdzieś na dach poleciała, kręci się tutaj cały czas. No nie wiem, nie widać teraz. Świergotka mi uciekła również razem z nią. To świergotki nie widać, natomiast tak gdzieś się tutaj kręci. Słyszę widocznie ptaki. Mamy tutaj obrożne. Także te piski na pewno słyszę. Wezmę, spróbuję. Otworzę im. Tu mam taki korytarz właśnie do tych wolier. I jedyne co mogę zrobić, to czekać, że tu się zainteresuje, że tu właśnie wejdzie do tego korytarza. Wówczas byłbym w stanie ją zamknąć. Korytarz jest dosyć długi, żeby tam pofrunęła dalej, to jest szansa, że zdążę zamknąć te drzwi. Jednak te obrożne już troszkę większe te papuszki i widać, że już mądrzejsze są jednak. Minęło kilka dni, a jednak się gdzieś kręci w pobliżu. Poznaję widocznie, tak jak mówię, słyszy właśnie głosy innych tych obrożnych. No szkoda, szkoda mi tej papuszki wtedy jak mi uciekła, to właściwie ja nawet nie wiedziałem, że mi uciekła, tak szczerze powiem. Dopiero później się, nie wiem nawet po ilu dniach się doliczyłem, że brakuje mi jednej. I wiedziałem, że musiała zwiać, bo myślałem, że może gdzieś padła, może gdzieś nie żyje. Ale wolierkę obejrzałem całą, do budki zaglądałem, nic nie było, więc domyśliłem się, że mi zwiała. A teraz widzę, że tu fruwa. No widzę, że kręci się. Siadła na wolierce. Kurde. Skoczyła na swoją wolierę. Skoczyła na swoją wolierę na siatkę, ja pierdzielę. Szkoda mi jej. No. Przy swojej wolierce się kręci. Tyle dni jej nie było. Właśnie żeby to... Teraz uciekła. Wcale by mnie to nie zdziwiło. Aby to już minęło kilka dni. Ja już zapomniałem całkowicie o niej. Już się pogodziłem, że jej nie będę. Znaczy, nie mówię, że będę ją miał, bo nie wiem, czy uda mi się ją złapać. No na pewno nie podejdę z łapaczką, bo to nie ma najmniejszych szans. Zaraz ucieknie. Muszę czekać po prostu, tak jak wspomniałem. Chociaż otworzyłem drzwi do tych drugich wolier, natomiast no to nie są jej woliery. Ona do tej by chciała wejść. A tam nie otworzę, bo mam z kolei papugi drugie, więc No, zagląda biedna. Kurde. Nie chciałbym, żeby zginęła. Przykre to takie, jak chce ptaszek wrócić do domu, a dom zamknięty. Żeby było troszkę oswojona, to może byłoby łatwiej, a to jest młoda dopiero z tego roku. Całkowicie dzika. Jak była mała, to tylko parę razy ją brałem do ręki, zakładałem jej obrączkę. To tyle, co miała kontaktu z człowiekiem, a tak to. No cały czas się kręci. <laughs> Już blisko tej wolierki jest. Z taką nadzieją stoję, ale no troszkę będę ją pilnował dzisiaj, także będę miał zajęcie. Póki tu będzie na podwórku. Skoczyła teraz tutaj na woliery. Tam jeszcze miał jakąś siatkę. Byłaby szansa, że może by... Kurde. Czasami sobie myślę, że lepiej jakby <laughs> nie pokazała się jej, by nie było, żeby sobie gdzie indziej żyła. No jest tam w środku i... No właśnie, kręci się blisko tych drzwi. A teraz siadła sobie na wolierę własną i na miseczkę nawet, tylko że z drugiej strony. Pamięta, że tam była miseczka z jedzeniem. No nie mam pomysłu, jak ją złapać. Pewno się nie uda. I tyle dni pamięta. To mnie właśnie zastanawia, że już naprawdę minęło kilka dni. Nie wiem, czy to nie było na początku tygodnia, to już będzie blisko tydzień. A tu już koty się kręcą. O. O. No jest, to jest. Zapoznaje się z moimi biorniklami. To wcale się ich nie boi. No idzie w stronę korytarzyka. Tu też otworzyłem tą wolierkę. Tylko tam jest mały korytarzyk, więc Nawet jakby tam wskoczyła, to nie miałbym szans, żeby dolecieć i ją zdążyć zamknąć. Liczę tylko, że wejdzie do tego większego. Chodzi biedna, szuka jedzenia. Tu tego ziarna jest narozrzucanego różnego. Bo tu papugi są z dwóch stron. No idź, idź jeszcze troszkę. <laughs> Kurde, ale polowanie. No przy samych drzwiach jest. O jest. A tu ma wejście już do swojego korytarzyka. Chyba tak blisko już nie będzie nigdy. O, spaceruję sobie. Tam najgorzej koty łażą. Mam takie tutaj dzikie koty, kurde. Co roku mi się tu mnożą. Boję się właśnie o te koty. No, jest pod wolierą swoją, no tak blisko drzwi. Aż niewiarygodne. No ale w drzwi nie wejdzie pewno. Zbiera sobie ziarenka. Chyba uczepię jej miseczkę z jedzeniem, bo widzę, że ciągle do tej swojej próbuje zajrzeć. No i trudno, niech po prostu sobie tutaj żyje. No nie ma szans, że ją złapię sama, na pewno mi się nie uda, żeby weszła mi tam do drzwi. To ja sobie planowałem to. To niech chociaż tutaj będzie miała jedzenie. Pamiętam miejsce, chociaż tak jak mówię, nie była tutaj długo, może 3 tygodnie w tej wolierce, bo przecież ona była u mnie w zakładzie z rodzicami. Dopiero ją odebrałem od rodziców i tu przyniosłem. A jednak się przywiązała do miejsca.
Myślę wziąć taką siatkę. Mam taki duży kawałek. Narzucić na wolierę, do której ona siada. Z tej strony druga jest wolierka osłonięta, więc może by po prostu się zaplątała w tą sieć, no bo jakie jest wyjście, więc ona sobie tu siada. Niespecjalnie nam odfruwa z tego miejsca, więc mam nadzieję, że nam by się udało ją w tą siatkę po prostu złapać, że ona się po prostu zaplącze w nią, bo tam złapać to na pewno nam się nie uda. Maluszka wziąłem, ogrodziłem. Wlazła mi, tak jak mówiłem wcześniej, tu wchodziła pod dach nad woliery. Także tam jest głęboko, tam jest 5 metrów długości, więc cofnęła się głębiej. No i tak prowizorycznie żeśmy zagrodzili to siatką, jak widzicie. Poprzykręcałem, bo się nie szarpało, nie uciekała deski dookoła. Także już mamy gdyby taką dla niej klatkę zrobioną. No mam nadzieję, że tam jest wełna i że tu pod strychem, pod samą tą blachą nie ma przestrzeni żadnej wolnej. Dopiero jak wejdę na górę, to zobaczę, co tam się dzieje. Tu zostawiłem sobie wejście nad drzwiami, także zaraz wchodzę pod tą siatkę i próbujemy ją łapać. No zobaczcie, gdzie ona jest. <laughs> W wolierze. W swojej wolierze. Ojej. Powiem szczerze, że cały mokry jestem. Ale szczęśliwy. Udało mi się ją złapać, ale ja już jej nie sprzedaję. Ona już zostanie na 100% u mnie. Już tego jej nie zrobię biedaczkowi. Będziemy czekali, zobaczymy, czy samczyk, czy samiczka. Podejrzewam, że samiczka, bo <clears throat> pilnuje się domu. I dokupimy do niej samczyka. I niech u nas zostanie. No jestem przeszczęśliwy. Szkoda mi jej było po prostu, że no zaglądała biedna sobie tutaj do swojej miseczki z jedzeniem. Tylko że z drugiej strony dziobek przekładała, chciała coś sobie zjeść. Nie mogłem na coś takiego patrzeć, kurde. Po prostu by, no wcześniej czy później by zdechła z głodu, bo na pewno by nie znalazła tego jedzenia, które my jej tu podajemy, tego ziarna. No, chociaż od takie papuszki się adaptują. Zresztą jak wiecie, że żyją już dziko nie tylko w Polsce, ale i w całej Europie. No, ale nie chciałbym, żeby to był taki prekursor akurat takiego dzikiego życia. Wolę, żeby tutaj z nami był. Tym bardziej, że no sami widzicie, no do tej wolierki się pchała. Mówi się, że niewola, niewola, jednak zna to miejsce, to jest jej miejsce. W sumie, co tu dużo gadać, my też jesteśmy niewolnikami.
Siedzimy w blokach, w tych klatkach, w tych okieneczkach, jak się spojrzy na blok, każdy ma swoją klateczkę i do tej klateczki wraca, więc to jest też jej życie, jej klateczka, jej odgłosy, jej jedzenie, jej znajomi. Także nie wierzyłem.